Ja jestem przed kościołem Matki Boskiej Dobrej Rady w Krakowie Prokocimiu. Tu mamy afisz o procesjach przebłagalnych, które się tu odbywają w soboty w czerwcu. Proszę bardzo, tu jest opis o tych sprawach. Tu mamy wspaniały plakat Chrystusa Króla ze Świebodzina, łącznie z litanią do Chrystusa Króla, jakby ktoś nie znał, może sobie poczytać. Tu jest krzyż, przy którym startują te procesje przebłagalno-pokutne. Tu jest wejście do kościoła, bardzo dobrze prowadzonego, jest woda święcona również, prawda? I tu jest wieża z koroną, prawda, tegoż kościoła i zegarem. Proszę bardzo. A tutaj pan prowadzący, przewodzący tej całej tym całym procesjom, uroczystościom, zamieścił na swoim aucie tekst o oświeceniu sumień dla tych, żeby mogli, prawda, się lepiej zorientować i przygotować. Tam są jeszcze inne właśnie materiały religijne, prawda? I na koniec z tyłu ma jeszcze Quo vadis Europo. Właśnie, to jest bardzo ważne pytanie. Quo vadis Europo. Prawda? A tu jest jeszcze o polskim modelu państwa dobrobytu wypowiedź pani Babuli sprzed lat. No i na zakończenie jeszcze pokażę tą wieżę kościoła. Amen, amen, amen.